Wracamy z Ekspresem z Edukacji. 15 dzień lutego, Krzysztof Trzosek. Witam i zapraszam na pierwsze tegoroczne wydanie. Po 71 dniach wracamy do ligowej rywalizacji. W piątek rozgrywki wznowiła Betclic pierwsza liga, a już jutro do gry wejdą podopieczni Artura Skowronka. Zapinamy pasy i ruszamy w drogę do Grodziska. Tylko jedna porażka, 16 zdobytych bramek i kilkadziesiąt odbytych treningów. Zimowy okres przygotowawczy Tyszanie rozpoczęli 9 stycznia i od tego czasu stał on pod znakiem ciężkiej pracy na boisku i siłowni. W kilku grach kontrolnych kibice mogli zobaczyć DNA zespołu Artura Skowronka i bardzo dobre przygotowanie fizyczne. To wszystko ma teraz zaprocentować w lidze.
Chcą zagrać jak z nut i przebojem wejść na pierwszoligowe boiska. Repertuar w ostatnich tygodniach był niezmienny. Treningi dwa razy dziennie i ciężka praca zarówno na boisku, jak i siłowni. Piłkarze GKS-u Tychy przygotowania do rundy rewanżowej rozpoczęli 9 stycznia i w końcu mogą odliczać już godziny do pierwszego meczu o stawkę.
Pracowaliśmy, można powiedzieć, kompleksowo. Każdy tydzień miał swój taki okres i skupialiśmy się w danym tygodniu na danej pracy, którą musieliśmy po prostu krok po kroku, tydzień po tygodniu przechodzić. Na pewno ta końcówka była bardzo optymistyczna i chcemy od pierwszego meczu na pewno to kontynuować, więc głównie w tym okresie przygotowawczym zwracaliśmy uwagę na to, jak chcemy grać, że my chcemy po prostu te warunki nakładać w tych meczach ligowych, ale również nie zabrakło tej pracy stricte biegowej oraz fizycznej na siłowni, więc pod każdym aspektem myślę, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani.
Wszystko, co zaplanowaliśmy pod kątem fizycznym, zostało spełnione, nawet z nadwyżką, więc uważam, że wykonaliśmy kawał świetnej roboty i liczymy na to, że w pierwszym meczu już to pokażemy. Jeśli chodzi o aspekty taktyczne, to dużo czasu poświęciliśmy na fazę ataku, na to, jak chcemy się zachowywać, mając piłkę, i myślę, że to nasze DNA będzie już widoczne w najbliższym meczu z Wartą.
DNA zespołu Artura Skowronka kibice mogli zobaczyć chociażby w sparingu z Zagłębiem Sosnowiec. Drużyna dużo biegała, grała wysoko i blisko rywala. W zimowym okresie przygotowawczym trójkolorowi rozegrali 7 gier kontrolnych. Tyszanie wygrali 4 spotkania, 2 zremisowali i tylko raz schodzili z boiska pokonani. Warto dodać, że w próbie generalnej z ŁKS-em Łódź Tyszanie stworzyli kilka groźnych sytuacji, w tym nie wykorzystali rzutu karnego. Tyszanie nie mieli problemów z finalizacją we wcześniejszych grach kontrolnych. W sumie trójkolorowi zdobyli 16 goli, a na listę strzelców wpisało się aż 9 zawodników.
W każdym sparingu było to DNA widoczne zdecydowanie. Wiadomo, że sparingi były z drużynami, które grają na różnych szczeblach rozgrywkowych w Polsce, więc takim wyznacznikiem głównym to był ten ostatni mecz z ŁKS-em i uważam, że wyglądało to bardzo dobrze, a jeszcze mamy w tym wszystkim rezerwy.
Więc jestem bardzo optymistycznie na pewno nastawiony do tego pierwszego meczu ligowego.
W sporcie zawsze jest tak, że gra się o zwycięstwo, więc czy to jest sparring, czy to jest mecz ligowy, zawsze zespół powinien chcieć wygrać, więc to jest taka rzecz, którą my trenerzy często mówimy nawet zawodnikom, że zawsze gramy o zwycięstwo. Jednakże fakt jest taki, że w tych sparingach najważniejsze było to, żeby osiągnąć i aspekty motoryczne, i to, nad czym pracowaliśmy w tygodniu pod kątem taktyki. Więc uważam, że najlepszym sprawdzianem, takim już ostatecznym, był mecz z ŁKS-em i w tym meczu naprawdę funkcjonowaliśmy przez większość momentów w grze bardzo dobrze. Oczywiście też są rzeczy, nad którymi ciągle pracujemy i nad które musimy poprawić, to na pewno, ale wiemy co robimy, pracujemy zgodnie z planem i uważam, że to jest najlepsza droga.
W drodze do osiągnięcia celu ma pomóc stabilizacja. Okienko transferowe było w Tychach bardzo spokojne, podobnie zresztą jak u niektórych ligowych rywali. Zimą żadnego transferu nie przeprowadził Górnik Łęczna, Wisła Kraków dokonała tylko jednego wzmocnienia, a spokojnie było również w Stali Rzeszów i Zniczu Pruszków.
Uważam, że spokojne, uważam, że ważne, żeby w zimę przede wszystkim utrzymać zawodników, których się ma, szczególnie jeśli dobrze to wyglądało. Uważam, że u nas pod koniec tego zeszłego roku naprawdę weszliśmy już na dobrą drogę i cieszymy się bardzo, że udało nam się wszystkich zatrzymać. Oczywiście praktycznie wszystkich, ale tych, którzy gdzieś nas bardzo dużo znaczyli, są z nami w kadrze i uważam, że to jest dobra droga.
Jaką drogę Tyszanie obiorą na wiosnę i jakiego zespołu mogą spodziewać się kibice?
Spodziewać się możemy jak zawsze walki, zostawienia serca na boisku, ale i też nie chciałbym tu też zdradzać od razu, co będzie w tych pierwszych spotkaniach. Na pewno mamy swoje myki, że tak to ujmę, przygotowane na te spotkania i będziemy chcieli na pewno kontynuować tą pasę zwycięstw, ale też nie wybiegamy jakoś w przyszłość za mocno, po prostu skupiamy się na tym pierwszym meczu, chcemy naprawdę dobrze wejść w tą rundę wiosenną, a jak zaczniemy to zwycięstwem, to na pewno nabierzemy wiatru w żagle i myślę, że z meczu na mecz jeszcze więcej tych naszych wartości będziemy pokazywać.
W rundzie wiosennej na boisku na pewno nie pokażą się kontuzjowani Janik Woodstra i Mamin Sanyong. Najbliżej powrotu do treningów z drużyną jest Krzysztof Machowski, ale nasz wychowanek cały czas ciężko pracuje w trakcie zajęć indywidualnych. Najważniejsze jednak, że pozostali zawodnicy są do dyspozycji sztabu szkoleniowego.
Pesymista skupi się na 12. miejscu, optymista będzie spoglądał w górną część tabeli, a realista wskaże na formę z końcówki roku. GKS Tychy jest niepokonany od 6 spotkań, a w dwóch ostatnich meczach podopieczni Artura Skowronka zainkasowali komplet punktów. Nasi niedzielni rywale mają z kolei najmniej zdobytych bramek w lidze i aż 10 porażek na koncie. Jutro po raz 10 w historii zagramy z Wartą.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Pod koniec roku weszli na wysokie obroty i nikt nie był w stanie ich zatrzymać. Tyszanie są niepokonani od 6 spotkań, a w dwóch ostatnich meczach zainkasowali komplet punktów, pokonując Miedź Legnica 3-1 i rozbijając Kotwicę Kołobrzeg aż 4-0.
Tęskniliśmy mocno, wreszcie <laughs> wracamy. Bardzo mocno, głęboko w to wierzę, z przytupem i z takim nastawieniem jedziemy do Poznania. Chcemy odpowiedzieć dobrze w tym następnym półroczu tego sezonu, bo wiemy, że tamte było po prostu słabe.
Na pewno chcielibyśmy kontynuować to, co zrobiliśmy w końcówce ligi na jesień, także zrobiliśmy wszystko, żeby ten czas skorzystać, żeby właśnie w tym kierunku szli dalej i uważam, że jesteśmy w stanie jeszcze dużo, dużo tego pokazać na wiosnę.
Pierwsza okazja będzie już w najbliższą niedzielę. GKS Tychy jedzie na mecz do Grodziska Wielkopolskiego, gdzie zmierzy się z Wartą Poznań.
I gol! I 2-1 dla gospodarzy.
W obozie naszego pierwszego tegorocznego rywala dzieje się bardzo dużo. W czwartkowy wieczór klub poinformował o rezygnacji dyrektora sportowego Dawida Frąckowiaka. Zimowe okienko transferowe w Poznaniu było jednak całkiem spokojne. Warta musiała zapełnić lukę w bramce, bo Jędrzej Grobelny podpisał kontrakt z Arką Gdynia. Rywalizację w bramce ma zwiększyć pozyskanie Daniela Kaisera, który wrócił do Polski po 2 latach gry za granicą. Na uwagę zasługuje również transfer Krzysztofa Drzazgi, który trafił do Zielonych z Miedzi Legnica.
Mamy materiały nawet z przygotowań Warty Poznań, więc mogę powiedzieć, że na pewno jest dobrze zorganizowana to ekipa. Wie, co ma robić na swojej połowie, ale też dobrze przygotowane skoki pressingowe i tego na pewno oczekujemy od strony Warty w niedzielę. Jest transfer Krzyśka Drzazgi, który na pewno uruchomi mocniej środek pola. Wrócił Kopczyński, jest w bramce Kaiser, więc wzmacnia się ta ekipa i no, oczekujemy po prostu trudnego meczu. Natomiast nasze nastawienie jest takie, żeby postarać się jak najszybciej narzucić swoje wartości gry i z przekonaniem jedziemy tam po zwycięstwo.
Warta w zimowym okresie przygotowawczym zanotowała jedno zwycięstwo, 2 remisy oraz raz schodziła z boiska pokonana. Zieloni wyjechali również na kilkudniowe zgrupowanie do Władysławowa. Wielu ekspertów uważa, że terminarz jest dla GKS-u Tychy łaskawy. Trójkolorowi w 4 najbliższych spotkaniach zmierzą się z drużynami z dolnych rejonów tabeli. Przy edukacji nikt w taki sposób do tego jednak nie podchodzi.
Myślę, że niestety wielu obserwatorów dopisuje nam punkty, ale dlaczego? Więc to jest piłka i my na pewno doświadczenia też w tej szatni trochę mamy i budujemy nastawienie na bardzo trudną pracę w każdym meczu. W każdej minucie musimy być po prostu nastawieni na to, że ona jest ważna I mówię, takiego mentalu szukamy i tej pułapki, myślę, nie zobaczymy na pewno w naszym myśleniu. Będziemy bardzo mocno skoncentrowani i podchodzić z szacunkiem do każdego przeciwnika.
Myślę, że kilka razy nawet to powtarzałem i myślę, że to będzie powtarzalne jeszcze długo, długo, nie tylko od mojej strony, od każdego, który zna tą ligę. Naprawdę nie warto przypisywać sobie punkty wcześniej albo lekceważyć przeciwnika, bo to już widzieliśmy wiele razy, że nie ma faworytu przed meczem w tej lidze.
Liga w tym sezonie jest bardzo wyrównana, co najlepiej obrazuje tabela. Tyszanie zajmują obecnie 12. miejsce i mają tylko punkt przewagi nad Wartą. Przy edukacji wiedzą, że strata do miejsc top 6 jest duża, ale nikt w zespole nie traci wiary.
Chcemy przede wszystkim zdobywać punkty, bo to jest najważniejsze. Myślę, że każdy by odpowiedział tak samo na to pytanie, ale też przy tym wszystkim chcemy wyglądać tak, żeby każdy chciał nas zobaczyć i przyjść tutaj oglądać nasze mecze. I myślę, że to pokazaliśmy właśnie w końcówce w tej ligi na jesień. Także chcielibyśmy grać odważnie i ofensywnie, trzymać się w kompakcie i strzelać więcej goli po prostu, żeby zdobywać punkty.
Jest duża strata, 12 punktów, mając 15 meczów na wiosnę, to jest bardzo duża strata, ale tak, też mogę to podkreślić, mamy bardzo duży głód sukcesu w szatni. Zawaliliśmy w tamtym roku i chcemy zrobić wszystko, żeby zbudować serię i trochę wynagrodzić kibicom i sobie to, że sezon nie jest stracony. I ja wierzę po prostu w bardzo dobry start, wierzę w to, że szybko wskoczymy do pierwszej części tabeli, a to nas buduje na to, żeby walczyć do końca o to przejść.
Początek niedzielnego spotkania w Grodzisku w samo południe. Transmisja będzie dostępna w aplikacji mobilnej oraz na stronie tvpsport.pl. Zawsze padały bramki, a czasami nawet hokejowe wyniki. W niedzielę już po raz 10. w historii zagramy z Wartą Poznań. Bilans minimalnie przemawia na korzyść trójkolorowych, ale najczęściej spotkania kończyły się bez rozstrzygnięcia. W czterech ostatnich pojedynkach obydwa zespoły dzieliły się bowiem punktami.
Jakie są ich oczekiwania względem GKS-u Tychy? Kto awansuje do Ekstraklasy i dlaczego zimowe okienko transferowe było ciekawe? Na te pytania przed naszą kamerą odpowiedzieli dziennikarze, którzy na co dzień zajmują się Betclic pierwszą ligą.
Jestem pozytywnie nastawiony, jeśli chodzi o to, co widziałem jesienią pod wodzą trenera Skowronka. Wierzę, że ta przerwa zimowa została również dobrze przepracowana. GKS mi osobiście podobał się w tej nowej strukturze zaproponowanej przez trenera, więc wierzę, że oni jeszcze popracowali nad doprecyzowaniem pewnych detali, pewnych braków, które jeszcze są. Ja stawiam na to, że GKS znajdzie się w tej górnej połowie tabeli. A co potem, no to już czas pokaże. Wierzę, że potem mogą powalczyć o wszystko, ale zdecydowanie stawiam GKS wśród tych zespołów, które znajdą się w górnej połówce tabeli.
Znając trenera Artura Skowronka, to wiem, że tego okresu przygotowawczego drużyna nie przespała, że drużyna ciężko trenowała. Trener Skowronek jest też takim trenerem, który ma swój pomysł na grę, swoją filozofię i zespół potrzebuje czasu, żeby to zrozumieć. Myślę, że wreszcie trener dostał ten czas, więc ja spodziewam się naprawdę fajnego GKS-u Tychy na wiosnę. Myślę, że już w Poznaniu Tyszanie będą w stanie pokazać swój potencjał, który zresztą pokazywali na jesień, tylko brakowało szczęścia, punktów, determinacji, może w pewnym momencie takiej chłodnej głowy. Myślę, że to wszystko na wiosnę zobaczymy i Tychy moim zdaniem mogą być takim czarnym koniem. Nie wiem, gdzie to wszystko doprowadzi GKS Tychy, czy do miejsc barażowych, czy do bezpośredniego awansu, bo marzyć każdy może nawet o tych najwyższych celach. Zresztą są drużyny, które to pokazywały, że przy odrobinie szczęścia, przy odrobinie w sumie nie wiem czegoś, można zrobić coś wielkiego i liczę na to, że w Tychach na wiosnę właśnie to coś wielkiego się wydarzy.
No ja jestem optymistą z natury. Jestem optymistą, dlatego przypominam sobie sezon bodaj 2016-17 za trenera Tarasiewicza, kiedy po rundzie jesiennej mieliśmy 20 punktów, a w rundzie wiosennej zrobiliśmy 35 i skończyliśmy na czwartym miejscu. Wtedy jeszcze nie było baraży, więc niewiele nam to dało. Dlatego myślę, że zima nie była nasza, ale wiosna nasza będzie i tak zakładam optymistycznie, że GKS skończy na miejscu 8 albo 9, ale przede wszystkim liczę na to, że pokaże fajną grę, taką, że będzie się chciało przychodzić tutaj na stadion.
To jest dobre i bardzo trudne pytanie. Znaczy, dla mnie takim faworytem jest Termalica, obecny lider. Natomiast jeśli chodzi o to drugie miejsce do bezpośredniego awansu, zawsze zastanawiam się między Arką Gdynia i Miedzią Legnica. Myślę, że tutaj walka będzie trwała do końca, ale mimo wszystko postawię na Arkę. Spadek, no to już jest trudniejszy temat. Patrząc na to, co dzieje się organizacyjnie w Kotwicy, nie wierzę, że ten zespół przy tych problemach się utrzyma, więc tutaj Kotwica Kołobrzeg, Pogoń Siedlce, pomimo dobrego trenera, jakby tam w gabinetach nie pojawił się ten bodziec dla zespołu, że okej, walczymy ze wszystkich sił o utrzymanie, więc to jest ten drugi kandydat.
No i tym trzecim, przy którym jest największy problem, dla mnie Warta Poznań.
To są najlepsze pytania. Ja osobiście chciałbym, żeby to śląskie drużyny grały w Ekstraklasie, więc trzymam kciuki za GKS Tychy i za nasz drugi zespół, który występuje na tym poziomie rozgrywkowym. Kto spadnie, nikomu nie życzę źle, więc trochę tak idąc klasykiem powiem pomidor.
Ja stawiam na awans, już nieważne w jakim trybie, czy barażowym, czy bezpośrednim, ale stawiam na awans Termaliki, Wisły Płock i to może zaskoczyć Ruchu Chorzów. Myślę, że takie moje typy na metę. Natomiast no, prawdopodobnie myślę, że najmniej szans na utrzymanie daje Stali Stalowa Wola, Pogoni Siedlce i chyba jednak Kotwicy Kołobrzeg.
Były ciekawe transfery. W ogóle to okienko transferowe w moim odczuciu mi się bardzo podobało. O, może w ten sposób to ujmę. Wynika to z tego, że wiele klubów zrobiło transfery stricte pod potrzeby, czyli pojawiła się ta diagnoza w klubach, w jakich elementach mamy jeszcze rezerwy i widać, że w wielu zespołach szukano piłkarzy rzeczywiście stricte pod to, czego zespół potrzebuje. Tak było w Miedzi Legnica, tak było w Arce. Tutaj mam na myśli również Jordana Majchrzaka. Wierzę, że w tej strukturze trenera Szwargi to będzie napastnik, który się odnajdzie i będzie naciskał na Szymona Sobczaka. Więc to zdecydowało o tym, że to okienko nam się tak podobało. No i mamy odejścia, prawda? Tutaj Karol Czubak, Wiktor Bogacz, nawet z Ekstraklasy nie mieliśmy takich transferów wychodzących, jeśli chodzi o napastników.
Ta liga jest bardzo ciężka, niezależnie czy zespoły się wzmacniają, czy nie. Ona jest ciężka, bo tutaj jest sporo firm, które chcą awansować, tak lekko licząc przed sezonem, myślę, że spokojnie 8, 9 albo nawet 10 zespołów mówiło tak, chcemy awansować do Ekstraklasy. Są 3 takie miejsca, przypomnę, więc myślę, że ta liga będzie ciekawa. Okienko było ciekawe, bo przyszło kilku fajnych piłkarzy, jak choćby Marko Poletanović do Wisły Kraków, ale co to da? Tego nie wiem.
Na koniec zapraszamy Państwa do udziału w naszym konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której zostanie przeprowadzona pierwsza zmiana w drużynie GKS-u Tychy, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy VIP na kolejny domowy mecz z Chrobrym Głogów. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.